Hallo, hallo! Może powtórzymy niemiecki? Das ist machbar. Tym razem będziemy mówić o umiejscowieniu przedmiotów, czyli na przykład gdzie coś leży, dokąd coś kładę. No i oczywiście będzie tu mowa też o przypadkach. Nominatyw już znacie, czyli mianownik, akuzatyw, znacie to biernik i dojdzie nam datyw, czyli celownik. Do tego tematu przydadzą nam się również przyimki, czyli na przykład in to jest w środku, auf to jest na, neben to jest obok, über to jest nad, unter to będzie pod, a vor będzie przed. Ja. Przyda nam się też kilka czasowników, które świetnie z tym tematem współgrają. Na przykład sein to oczywiście być, bo coś gdzieś może być. Może też coś na przykład stehen, czyli stać. Można też coś stellen, czyli stawiać. Można coś też legen, czyli kłaść. Może też coś liegen, czyli leżeć. No i hängen, wisieć, wieszać. Mianownik i biernik, czyli nominatyw i akuzatyw znacie już, a dojdzie nam teraz datyw, czyli celownik. Zobaczmy, jak to wygląda w tabelce. W datywie, czyli w celowniku, widzimy, że rodzaj męski, czyli rodzajnik der, zamienia się na dem, a rodzajnik nieokreślony to einem, czyli ogólnie można powiedzieć, że pojawia nam się końcówka m. Przy die pojawia nam się rodzajnik określony der, czyli die zamienia się na der, a rodzajnik nieokreślony to einer. A rodzajnik das, jak widzimy, to tak samo jak właściwie przy rodzaju męskim, czyli das, rodzaj nijaki, zamienia się nam na dem i einem. Z tych przypadków będziemy korzystać właśnie mówiąc o tym, gdzie coś leży, gdzie coś kładę. I zwróćcie uwagę na pytania, które pojawiają się przy akuzatywie i datywie. Czyli przy akuzatywie mamy pytanie dokąd, czyli tu mówimy o ruchu, czyli jest jakiś kierunek, jakiś ruch, a w datywie jest pytanie gdzie. I przyda nam się to bardzo, ponieważ to są kluczowe pytania, które nam będą pomagać korzysta- korzystać z tej tabelki. Czyli jeżeli będzie pytanie, dokąd coś kładę, czyli y, wykonuję tutaj ten ruch, coś gdzieś przemieszczam, to będziemy używać akuzatywu. A jeżeli coś się będzie gdzieś już znajdować, no to wiemy, że no gdzie to jest. I wtedy wiemy, że musimy zajrzeć do datywu. Ale przejdźmy najlepiej do przykładów, żeby to zrozumieć. Weźmy takie zdanie: Das Buch liegt auf dem Tisch. Czyli ta książka leży na stole. Das Buch, no to kto co leży na stole, to wiemy, że to jest oczywiście mianownik, no bo tam jest pytanie kto co.
No i teraz leży. No to pytanie powstaje, gdzie leży ta książka? Na stole. Wiemy, że stół to der Tisch, no i to der zamienia się nam na dem. Dlatego mamy das Buch liegt auf dem Tisch. I to auf daliśmy tu dlatego, ponieważ auf oznacza na. Auf. Das Buch liegt auf dem Tisch. Moglibyśmy też powiedzieć, że na stole leży jakaś tam książka. Powiedzielibyśmy wtedy auf dem Tisch liegt ein Buch, czyli na stole leży jakaś tam książka. Czyli auf dem Tisch, no bo gdzie? To wiemy, że auf jest na, dem Tisch, dlatego że Tisch jest der, to zamieniliśmy to der na dem, bo gdzie, zaglądamy do datywu, der zamienia się na dem. No i e, liegt ein Buch, kto co leży, wiemy, że Buch jest das Buch, a mówimy po raz pierwszy o tej książce, że jakaś tam książka se leży, to po prostu używamy ein, czyli auf dem Tisch liegt ein Buch. Na stole leży jakaś tam książka. Jeśli chcemy powiedzieć, że ja kładę tę książkę na stole, to wtedy powiemy ich lege das Buch auf den Tisch. Czyli ja kładę tę książkę, czyli mamy das Buch, no to kogo co? I wtedy patrzymy już do akuzatywu, bo jest pytanie, kogo co kładę, czyli das Buch. Tu akurat się nic nie zmienia, wygląda to tak samo jak w mianowniku, ale tu ważna rzecz, czyli na stole to y, mamy dokąd ją kładę, czyli ten ruch wykonuję i der zamienia się na den, czyli ich lege das Buch auf den Tisch. Weźmy inny przykład. Das Bett steht an der Wand, czyli łóżko stoi przy ścianie. Czyli gdzie stoi łóżko? Gdzie to oczywiście datyw i mamy przy ścianie, czyli an to przy, jest die Wand, rodzaj żeński i to die w datywie zamienia się nam na der, dlatego mamy das Bett steht an der Wand. A jeśli przyjrzymy się temu das Bett, no to kto co stoi, więc będzie to nominatyw, czyli mianownik. Jeżeli powiem na przykład ich stelle das Bett an die Wand, to będzie oznaczało, że ja stawiam to łóżko ym, przy ścianie. Czyli ich stelle das Bett an die Wand, no to y, tu widać ruch, czyli ja stawiam to łóżko, dlatego będzie tutaj w tym momencie akuzatyw, czyli y, mamy die Wand i w akuzatywie die Wand pozostaje die Wand. Weźmy na przykład zdanie Der Schreibtisch steht neben dem Bett, czyli biurko stoi obok łóżka. Neben to obok, jest das Bett, Gdzie stoi łóżko, czyli gdzie to datyw i widzimy, że das zamienia się na dem, dlatego mamy der Schreibtisch steht neben dem Bett, a der Schreibtisch kto co mianownik. Weźmy takie zdanie. In der Mitte liegt ein Teppich, czyli na środku leży dywan. I mamy takie słowo jak die Mitte, czyli środek, czyli in der Mitte, to będzie na środku, w środku, no na środku e, leży jakiś tam dywan, czyli die Mitte, na środku, gdzie? Widzimy, że to jest datyw, dlatego die zamieniło się na, zamieniło się na der, czyli in der Mitte liegt, leży ein Teppich, czyli kto co leży, a Teppich jest der, no ale wiadomo, że po raz pierwszy o tym dywanie wspominamy, czyli jakiś tam dywan i mamy mianownik kto co, czyli ein Teppich. In der Mitte liegt ein Teppich. Weźmy takie zdanie. Rechts steht ein Tisch, czyli po prawej stoi stół. Rechts steht ein Tisch. No i pytanie, kto co stoi? Dlatego mamy ein Tisch, no jakiś tam stół. Wiemy, że Tisch jest der, kto co stoi? No to wiadomo, że to jest mianownik. Weźmy takie zdanie. Ein Schrank steht in der Ecke. Czyli jakaś tam szafa stoi sobie w kącie. Die Ecke to kąt, czyli y, ein Schrank steht in der Ecke to znowu pytanie, gdzie stoi ta szafa. Czyli ein Schrank, jakaś tam szafa, kto co, szafa to der Schrank, to wiemy, że to jest mianownik, czyli ein Schrank, jakaś tam szafa sobie stoi in der Ecke, czyli w, w kącie stoi. Die Ecke zamieniło, zamieniło się na in der Ecke, bo gdzie w datywie die zamienia się na der. Ein Schrank steht in der Ecke. Weźmy takie zdanie. Eine Lampe hängt an der Decke, czyli jakaś tam lampa wisi na suficie. Die Decke to sufit, die Lampe to lampa, kto co wisi, czyli jakaś tam lampa, czyli eine Lampe, kto co mianownik, die Lampe, wspominam po raz pierwszy o tej lampie, mówimy jakaś tam lampa, więc eine się nam pojawia z mianownika, czyli eine Lampe hängt an der Decke, czyli dosłownie przy suficie wisi ta lampa, bo an to takie przy, czyli przy suficie na suficie. Die Decke zamieniło się na der, an der Decke, bo to datyw, gdzie wisi na suficie i stąd to się wzięło. Te cztery ostatnie zdania to tak nawiasem mówiąc tekst piosenki, którą będziecie mieli okazję posłuchać następnym razem, to znaczy w następnym filmiku. Ja mam nadzieję, że teraz już będziecie potrafili korzystać z tej tabelki też i z datywem i że teraz te kombinacje różne wcale nie będą takie trudne, jak się wydają. Wystarczy zadać sobie odpowiednie pytanie i zajrzeć do odpowiedniego miejsca w tabelce. Ja, a na bazie wielu przykładów potem już zostanie to Wam na pamięć w głowie tak po prostu i będziecie z tego swobodnie korzystać. Ja.
Dankeschön, das ist alles für heute und bis zum nächsten Mal. Tschüss, bis dann.